PRODROBOT został zaprezentowany w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie. To zautomatyzowany trenażer chodu. Jest aktywnym wyrobem medycznym przeznaczonym do rehabilitacji kończyn dolnych pacjentów z dysfunkcjami chodu. Dziś największa uczelnia regionu podpisała porozumienie z firmą Prodromus. Jej głównym celem jest dalsze doskonalenie konstrukcji PRODROBOTA oraz podjęcie prac badawczych zmierzających do oceny wartości terapeutycznej jego wykorzystywania w rehabilitacji dzieci.
To jest urządzenie, które jest dedykowane właśnie dla pacjentów z różnego rodzaju schorzeniami, schorzeniami neurologicznymi, ortopedycznymi, z różnymi urazami, z dysfunkcjami ruchu.
Robot jest urządzeniem nowatorskim nie tylko na skalę naszego kraju, ale no, możemy się tutaj pochwalić, że tak naprawdę w skali całego świata, ze względu na kilka unikalnych cech. Raz, jest nieduży, więc nie potrzeba jakiejś specjalnej infrastruktury, żeby mógł działać. A dwa, co można powiedzieć najważniejsze, odtwarza wzorzec chodu i to od razu na sześciu stawach, które są odpowiednikiem anatomicznej budowy ciała człowieka.
Chcieliśmy zaproponować pracownikom Instytutu Ochrony Zdrowia wzięcie udziału w badaniach walidacyjnych. Badania walidacyjne mają określić właśnie skuteczność tego urządzenia. Tutaj będą dobierane grupy pacjentów, które muszą być w miarę homogeniczne, czyli zbliżone swoimi parametrami, tak aby w sposób obiektywny, naukowy udowodnić skuteczność działania robota wspomagającego lokomocję. Rzeczą ważną jest to, że robot jest wyposażony w schematy chodu, we wzorce chodu, które odpowiadają fizjologicznemu wzorcowi chodu człowieka zdrowego.
Za projekt robota do wspomagania chodu firma Prodromus uzyskała pierwszą nagrodę na Międzynarodowym ósmym Forum Inwestycyjnym w kategorii Startup Award w dwa tysiące piętnastym roku w Tarnowie. Firma zdobyła także złoty medal na dwudziestych trzecich Międzynarodowych Targach Rehabilitacja dwa tysiące piętnaście w Łodzi.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.